Witajcie, moi drodzy, dawno się nie widzieliśmy. Mam nadzieję, że wszystkich zastałem w dobrym zdrowiu, czego Wam bardzo serdecznie życzę. Kochani, przyszło nam żyć w bardzo, bardzo trudnych czasach. Pandemia przewartościowała nam kompletnie wszystko. Kiedyś, jak mówił Pawlak w filmie Sami Swoi, ludzie dzielili się na mądrych i głupich. Teraz dzielą się na foliarzy, płaskoziemców, covidian i tak dalej. My chcemy Wam trochę przywrócić normalności i zabieramy Was w podróż dookoła świata. Moi drodzy, jesteście gotowi? Zapinamy pasy i ruszamy w podróż dookoła świata. Kochani, zanim zaczniemy, chciałem Wam powiedzieć, że pokażemy Wam w tym odcinku bardzo wiele ciekawych miejsc, bardzo wiele ciekawych ludzi, ciekawe obyczaje. Chcemy to zrobić w takiej bardzo łatwej, przyswajalnej formie, więc nie będzie to jakiś wykład naukowy, a luźna, przystępna forma. Natomiast kilka terminów naukowych musimy Wam sprzedać, bo będziemy rozmawiali o takich dziedzinach jak antropologia, etnologia czy kultura. Zaczynamy! Kochani, antropologia wywodzi się od greckiego słowa antropos, czyli człowiek. Etnologia wywodzi się również od greckiego słowa etnos, czyli grupa. Natomiast kultura wywodzi się od łacińskiego słowa cultivate, czyli uprawa, pielęgnacja. W tym chodzi o pielęgnowanie naszych zdolności umysłowych. Moi drodzy, i czas na małe podsumowanie. Antropologia kulturowa jest nauką, która zajmuje się człowiekiem, który żyjąc w grupach i mając zdolności myślenia, wytwarza kulturę, która jest pielęgnowana i przekazywana jako zespół cech i wzorców, organizując ich współżycie. Współżycie grup. Moi drodzy, na świecie żyje prawie 8 miliardów ludzi, bardzo mocno zróżnicowanych kulturowo. Różnimy się swoim wyglądem, kolorem skóry, różnimy się obyczajami, różnimy się językiem, modlimy się do różnych bogów. Moi drodzy, zrozumienie innej kultury nie jest zadaniem łatwym. Aby móc przyjąć inne, nieznane wcześniej zachowanie drugiej osoby, musimy się najpierw wyzbyć własnych przyzwyczajeń i nawyków. Dzisiaj chcemy sobie opowiedzieć o barierach w komunikacji międzykulturowej. Czyli dlaczego jest nam się tak strasznie trudno porozumieć, jeżeli reprezentujemy dwie odmienne kultury.
Co to takiego ta komunikacja międzykulturowa? Otóż komunikacja międzykulturowa to wszystkie interakcje, które zachodzą pomiędzy dwoma członkami różnych kultur, a których celem jest nawiązanie kontaktów. Mówiąc jednym prostym zdaniem. Są dwa rodzaje komunikacji. Pierwsza komunikacja to komunikacja niskokontekstowa. Tutaj słowo jest ważniejsze od gestu, mimiki czy tonu głosu. Wszystkie stwierdzenia są bardzo precyzyjne. Jest to sposób porozumiewania się charakterystyczny dla Niemiec, Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Kanady, Skandynawii, Rosji, Szwajcarii i Austrii. Drugim sposobem komunikacji jest komunikacja wysokokontekstowa. Tutaj komunikaty niewerbalne są ważniejsze, czyli wszystkie gesty, mimika, tembr głosu, ton głosu to są ważne rzeczy. Słowo jest jakby na drugim planie. Kultury wysokokontekstowe to głównie kraje arabskie i azjatyckie. Moi drodzy, odpowiedzmy sobie na pytanie, co wpływa na różnice kulturowe. Oto kilka przykładów. Pierwszy to sposób komunikowania się, czyli język. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Drugim zagadnieniem jest dystans społeczny, czyli odległość, na którą pozwalamy sobie, żeby ktoś się do nas zbliżył. I w różnych krajach ten dystans społeczny jest różnie postrzegany. Istnieją kultury o dużym dystansie społecznym, gdzie przy rozmowie powinien być zachowany dystans przynajmniej 1 metra. Należy o tym pamiętać, jadąc na przykład do Japonii czy do Chin, gdzie naruszenie tego dystansu może być naruszeniem czyjejś prywatności. Podobnie jest z Niemcami i Anglikami, którzy w tym temacie są bardzo powściągliwi. Natomiast zupełnie inaczej te sprawy postrzegają takie kraje jak Włochy, Grecja czy Hiszpania. Te kraje charakteryzują się bardzo niskim dystansem społecznym. Podobnie zresztą jak w krajach arabskich. Postrzeganie czasu. Wiadomym jest, że czas biegnie tak samo, niezależnie od miejsca, w którym się znajdujemy. Natomiast postrzeganie czasu niekoniecznie jest takie czytelne i zrozumiałe.
Jeżeli powiemy do Niemca, że umawiamy się jutro na godzinę 12 w restauracji, to dla niego oznacza to, że jutro o 12 w restauracji określonej wcześniej się spotykamy. Niekoniecznie będzie to takie czytelne dla mieszkańca krajów arabskich, dla którego słowo jutro może oznaczać jutro, ale też pojutrze, albo też za kilka dni. Różnice w sferze niewerbalnej. Mowa ciała ma w komunikacji międzykulturowej bardzo duże znaczenie. Opanowanie języka ciała innej kultury nie jest procesem łatwym. Te same zachowania mogą mieć w innych kulturach różne znaczenie. Na przykład patrzenie sobie komuś głęboko w oczy. W jednej kulturze będzie to oznaka szacunku, natomiast w drugiej będzie to zachęta do ataku. Przykładem różnicy kulturowej w sferze niewerbalnej jest gest, który wszyscy znamy. Gest OK, który w krajach anglosaskich i większości krajów europejskich oznacza po prostu dobrze. Dla Francuzów gest OK oznacza zero, w sensie czegoś zupełnie bezwartościowego. Natomiast w krajach śródziemnomorskich i w Ameryce Łacińskiej gest OK jest gestem seksualnie obraźliwym. Przedstawimy teraz Państwu krótki słownik gestów i zachowań, o jakich należy pamiętać, wyjeżdżając za granicę. Wielka Brytania. W Wielkiej Brytanii pokazywanie liczby 2 dwoma palcami wierzchem dłoni w kierunku rozmówcy jest gestem obraźliwym i oznacza zupełnie to samo, jakbyśmy pokazali środkowy palec. Natomiast jeżeli odwrócimy rękę w drugą stronę, ten gest jest zupełnie akceptowalny. Irlandia! Drodzy Państwo, jeżeli pojedziecie kiedyś do Irlandii, pamiętajcie, że w Irlandii nie rozmawiamy o religii, nie rozmawiamy też o konflikcie w Irlandii Północnej. I najważniejsza rzecz, nie rozmawiamy nigdy, przenigdy o różnicach między angielszczyzną brytyjską a irlandzką.
Irlandia, Anglia i Stany Zjednoczone. Jeśli szukasz pracy w Irlandii, Anglii lub Stanach Zjednoczonych, pamiętaj, żeby nie dodawać zbyt wielu danych personalnych do swojego CV. Ujawnienie daty urodzenia, płeć, stan cywilny, a czasem nawet dołączenie zdjęcia nie powinno być wymagane od pracodawcy. Prawo do równości i zakaz dyskryminacji w tych krajach podkreśla, że decyzja o przyjęciu na dane stanowisko powinna wynikać tylko i wyłącznie z kompetencji i doświadczenia zawodowego kandydata. Stany Zjednoczone. Choć Amerykanie uważani są za najbardziej otwartym narodem świata, pamiętajcie, że w ich obecności nie narzekamy. Skupmy się raczej na wiadomościach sportowych, rozmowach o pogodzie. Nie rozmawiajmy o polityce. To nie są tematy, które Amerykanów interesują, w których mogą się czuć komfortowo. Bułgaria. Pamiętajcie, że wyjeżdżając do Bułgarii, musicie pamiętać, że dla nich skinienie głowy na tak oznacza nie. Skinienie głowy na nie oznacza tak. Spróbujmy. Tak. Nie. Strasznie trudne. Indie i Indonezja. Po pierwsze, pamiętajcie, że w tych krajach nie dotykamy jedzenia lewą ręką. Dlaczego? Powód jest bardzo prosty. Te kraje nie używają papieru toaletowego. W toaletach są przygotowane specjalnie pojemniki z wodą i podmywamy się w nich lewą ręką. Dlatego prawa musi być przeznaczona do jedzenia. Dodatkową rzeczą jest fakt, że nie możemy pokazywać podeszwy swoich butów. Jest to bardzo obraźliwe dla mieszkańców.
चाल देखो, ढाल देखो, रगों में उबाल देखो।
Wyobraźcie sobie sytuację, że widzicie na ulicy dwóch panów, którzy trzymają się za rękę. Co byście sobie pomyśleli? Doskonale wiemy. Wyobraźcie sobie, że w Indiach takie zachowanie jest oznaką przyjaźni. Ba, partnera biznesowego też prowadzi się za rękę do restauracji. W Europie byłaby to rzecz nie do przyjęcia.
Bliski Wschód. Na Bliskim Wschodzie jedną z podstawowych rzeczy, o których należy pamiętać, to zachowanie w świątyni. Nie wolno tam pod żadnym pozorem pokazywać kolan, mieć odkrytych ramion, tudzież głębokich dekoltów. O tym panie muszą zapomnieć. Gdy chcecie kogoś sfotografować na Bliskim Wschodzie, lepiej zapytać o to osobę, która was oprowadza. Nie wolno zaczepiać kobiet. Jeżeli chcecie spytać o drogę, lepiej zapytajcie o to mężczyznę. Jeśli jesteście w tym rejonie świata w okresie Ramadanu, pamiętajcie, że należy się powstrzymać od picia alkoholu i palenia papierosów. Japonia. W Japonii wszyscy witają się ukłonem. Należy pamiętać jednak, że nietaktem jest kłanianie się niżej niż osoba starsza od nas. Pamiętajcie, że będąc w Japonii, wchodząc do czyjegoś domu lub do świątyni, należy tam ściągnąć buty. W Japonii w bardzo złym tonie jest wydmuchiwanie głośno nosa, dlatego robimy to w bardzo ustronnym miejscu. Chiny. Jeśli jesteście w Chinach, pamiętajcie, że jeżeli komuś chcecie ofiarować prezent, żeby nie był to zegarek. Ponieważ w Chinach ofiarowanie komuś zegarka jest źle odebrane. Traktuje się to jak odliczanie godzin do śmierci. W języku chińskim zwrot podarować komuś zegarek oznacza pójść na pogrzeb.
I'm warning you.
Next time it's gonna be glass.
Chiny i Korea. W niektórych krajach azjatyckich, takich jak Chiny i Korea, głośne siorbanie zupy lub innych płynnych potraw oznacza wyraz aprobaty i pochwały dla pani domu, dla jej kunsztu kulinarnego.
Tajlandia. W Tajlandii nie do pomyślenia jest zniszczenie banknotu z wizerunkiem monarchy. Dla Tajlandczyków jest to prawdziwa obraza. Inną źle widzianą rzeczą w Tajlandii jest dyskutowanie podniesionym głosem, czy też targowanie się przy robieniu zakupów. Ole! Hiszpania! Hiszpanie znani są z głośnego zachowania i z ognistego temperamentu. Nie zdziw się więc, kiedy napotkana i zapoznana Hiszpanka od razu pocałuje cię w dwa policzki na dzień dobry. Dla nich to nie oznacza nic innego jak cześć, miło mi cię poznać. Austria i Niemcy. Jeśli jesteście w Austrii lub w Niemczech i pijecie piwo, pamiętajcie, że przy wznoszeniu toastów należy patrzeć współbiesiadnikom prosto w oczy, ponieważ jest to oznaka szacunku. Jeśli tego nie zrobicie, możecie zesłać na siebie klątwę w postaci 7 lat nieszczęścia w sferach intymnych. Lepiej nie próbować. Francja. Jeśli lubisz sery, musisz koniecznie pojechać do Francji. Pamiętaj jednak, że we Francji sery podaje się między daniem głównym a deserem. Więc jeżeli zjesz danie główne, zostaw sobie troszeczkę miejsca w brzuszku na deskę z serami. Jeśli będąc we Francji przy kolacji będziesz pił wino i będziesz chciał zmienić na przykład wino czerwone na wino białe, pamiętaj, żeby nigdy nie wlewać wina białego do tego samego kieliszka. Lepiej zmienić kieliszek lub umyć swój, ponieważ możesz stać się pośmiewiskiem wieczoru.
Dieu nous ait en sa sainte protection.
Il est là.
Włochy. Włosi lubują się w różnego rodzaju przesądach. Więc jeśli spotkają na ulicy zakonnicę lub karetkę, jest to dla nich wróżba niechybnej śmierci. Jadąc do Włoch, jeśli spotkasz na ulicy zakonnicę lub przyjdzie ci karetka przed nosem, na wszelki wypadek szybko się przeżegnaj. Moi drodzy, i to wszystko, co mamy dla Was w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy na drugi, w którym będziemy mówić Wam o różnych kanonach piękna i różnych obyczajach. Na pewno będzie ciekawie. Zapraszam.
Žere hlavně Pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin z bažin, močálem se blíží. Jožin z bažin, k vesnici se blíží. Jožin z bažin. Žere hlavně Pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin z bažin, močálem se blíží. Jožin z bažin, k vesnici se blíží. Jožin z bažin.